Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z pewnością każdy z Was, drodzy widzowie, słyszał o najbardziej znanych odznaczeniach wojennych, o polskim Virtuti Militari, niemieckim Krzyżu Żelaznym, radzieckim Orderze Wojny Ojczyźnianej i wielu, wielu innych. Dziś nieco przewrotnie chciałbym opowiedzieć Wam o tajnym odznaczeniu, którego istnienia nie potwierdzą żadne opracowania poważnych historyków ani falerystów. O tym odznaczeniu wie niewielu, a dosłownie kilku ludzi zostało nim uhonorowanych. Miałem zaszczyt poznać jednego z nich, miałem też przywilej, by słuchać jego opowieści i dziś chciałbym przekazać je Wam. A jako że czas ku temu dobry, to będzie prawdziwie wigilijna opowieść o kawalerach Orderu Szpilki. Zapraszam. Cała historia zaczęła się 82 lata temu w niewielkim mieście Mielcu, leżącym w dzisiejszym województwie podkarpackim. Trwała II wojna światowa. Wiesiek, Felek i kilku innych mieli wówczas po 12-14 lat i byli jeszcze dzieciakami, choć niemiecka okupacja skutecznie im to dzieciństwo skracała. Jak wielu im podobnych, wychowani w duchu prawdziwego patriotyzmu wstąpili do zakonspirowanych struktur Związku Harcerstwa Polskiego i zostali jednymi z najmłodszych członków Szarych Szeregów. Z punktu widzenia współczesnych historyków ich zadania w konspiracji nie były ani bohaterskie, ani kluczowe dla losów wojny. W zasadzie moglibyśmy powiedzieć, że rola tych chłopców polegała głównie na robieniu tego samego, co robili przed wojną. Mieli się uczyć i psocić. Zasadnicza różnica tkwiła jednak w konsekwencjach ich czynów. Za psoty i złośliwości, za które przed wojną groziło lanie od rodziców i nagany w szkole, w czasie wojny można było zwyczajnie i bez wielkiego bohaterstwa stracić życie. Za samo uczestnictwo w tajnym nauczaniu i organizacjach takich jak ZHP można było wylądować w obozie koncentracyjnym i ostatecznie również bez fanfar i werbli umrzeć w kącie zimnego baraku. Niemiecki okupant nie patyczkował się nawet z dziećmi i polskie dzieci czasu wojny doskonale o tym wiedziały. Dzieciństwo jednak bez względu na czas i okoliczności ma tę niezmienną cechę, że można o czymś wiedzieć, ale nie do końca zdawać sobie sprawę. Tak było i w tym przypadku. Młodzi chłopcy nie tylko ochoczo uczestniczyli we wszystkich dostępnych im formach tajnej działalności, ale również zgodnie z harcerską metodą wychowania zrobili sobie z tego swoistą odmianę współzawodnictwa i rówieśniczej rywalizacji. Po prostu prześcigali się w robieniu na złość okupantowi, jakby na wyścigi chcieli wbić szpilę każdemu szwabowi, który stanął im na drodze.
W przedwojennym harcerstwie młodzi druhowie mogli nosić mundury, a na nich dumnie prezentować odznaki zdobytych sprawności. Niestety okupacyjne władze nie tylko zlikwidowały polskie organizacje wychowujące młodzież i dzieci, ale również zdelegalizowały wszelką symbolikę z tym związaną. Za posiadanie harcerskiego munduru można było dostać niezły wyrok lub bez wyroku skończyć pod ścianą przed plutonem bandytów. W związku z tym nikt z chłopaków nawet nie myślał o paradowaniu w mundurach czy przypinaniu sobie jakichkolwiek odznaczeń, jednak chęć rywalizacji i jednoczesna potrzeba pochwalenia się osiągnięciami sprawiła, że wymyślili oni własną, niepozorną i super tajną odznakę – szpilkę. Zwykła krawiecka szpilka z kolorowym szklanym łebkiem, często noszona jako awaryjne narzędzie do prowizorycznych napraw odzieży, nie wzbudzała w nikim żadnych podejrzeń. Tymczasem dla kilku wtajemniczonych chłopaków z harcerskiej drużyny stanowiła ważną symbolikę. Otóż gdy którykolwiek z nich wpinał szpilkę w klapę własnej marynarki lub palta, oznaczało to, że właśnie dokonał wyczynu godnego harcerskiej i konspiracyjnej pochwały. Mówiąc krótko, albo pomógł Polakom, zrobił jakiś dobry uczynek, wówczas szpilka tkwiła w klapie przez 24 godziny, albo zaszkodził szkopom i wtedy szpileczka dumnie błyszczała w odzieży aż przez 48 godzin. Kapitułę tego orderu stanowił jednoosobowo dowódca zastępu, czyli zastępowy. Tylko on wiedział, co jego podwładny konkretnie zmalował i tylko on decydował, czy i na jak długo szpilka mogła być przypięta. Reszta druhów, zgodnie z zasadami konspiracji, nie miała pojęcia, jakie niesłychane czyny przyniosły ich koledze to zaszczytne odznaczenie. Choć niektórzy się domyślali, a często mieli nawet pewność, współuczestnicząc w akcjach bardzo małego sabotażu. Oczywiście sprawą honoru było, by każdy z nich jak najczęściej mógł szpilkę nosić na widoku, dlatego chłopaki prześcigali się w różnych mniej lub bardziej niebezpiecznych i szalonych pomysłach. Jak już wspominałem, większość tych akcji można dziś określić mianem zwykłego dziecięcego wybryku, kawału lub złośliwości kierowanej w stronę niemieckich żołnierzy, policjantów czy pracowników cywilnych, ale część działań, wbrew początkowym intencjom dzieciaków, niosła daleko idące konsekwencje nie tylko dla Niemców, ale również odciskała się głęboko w psychice i pamięci samych chłopców. Dla przykładu, pewnej mroźnej, okupacyjnej zimy druhowie dokonali ciekawej obserwacji. Zauważyli, że niemieccy żołnierze udający się na przepustkę do samego Mielca siedzą w mieście do późnego wieczora, a potem w pośpiechu wręcz na ostatnią chwilę starają się mniej lub bardziej chwiejnym truchtem wrócić do jednostki. Wystarczyło kilka dni, by chłopcy poznali dokładnie trasę tych powrotów i postanowili działać. Po zapadnięciu zmroku na najbardziej stromym odcinku drogi wylali sporo wiader wody, tworząc niewidoczną w nocy idealnie gładką taflę lodu. Następnie ukryli się w bezpiecznym miejscu i z uciechą obserwowali, jak kilkunastu wojaków wywija salta, podcinając sobie wzajem nogi na stromej ślizgawce. Niemcy jak klocki domina upadali, nabijali sobie guzy i kotłując się w lodowej dolince przeklinali straszliwie w ojczystym języku Goethego i Schillera.
Cała sytuacja byłaby kolejnym złośliwym i nawet zabawnym kawałem, gdyby nie fakt, że na końcu akcji w grupę leżących żołnierzy wjechał niemiecki wojskowy pojazd dostawczy. Kierowca nie opanował samochodu na szklistym lodzie i wpadł w poślizg. Samochód gwałtownie przychyliło na bok i w ten sposób ciężka buda przygniotła żołnierzy. Wielu było rannych, a kilku zabitych. Wiesiek i Felek doznali wówczas stanu, o którym dzisiaj mówimy szok lub nagły wstrząs psychiczny. Na domiar złego niemieckie służby bezpieczeństwa zaczęły badać okoliczności wypadku i szybko zorientowano się, że tego typu oblodzenie w takim miejscu nie może mieć naturalnej przyczyny. Zapowiadały się aresztowania i akcje odwetowe na miejscowej ludności, a to dodatkowo zaciążyło nastolatkom. Na szczęście dla chłopców i okolicznych mieszkańców komisja badająca wypadek odkryła, że kilka godzin wcześniej tę samą drogę pokonywał inny wojskowy samochód cysterna. Jakiś świadek zeznał, nie wiadomo czy zgodnie z prawdą, że przed wjazdem na stromą górę obsługa zrzuciła wodę ze zbiorników, by zmniejszyć balast. Wobec tego śledczy uznali, że winę za wypadek ponosi załoga wozu. W efekcie wszyscy żołnierze z cysterny oraz szofer auta, które wpadło w poślizg, zostali przeniesieni do karnej kompanii i w samym środku zimy wysłani na front wschodni. Chłopcy zaś, mimo iż mogli przypiąć szpilkę na 48 godzin, znacznie dłużej zmagali się z przeraźliwymi wyrzutami dziecięcego sumienia. Ich stan był tak zły, że jeden z wyższych przełożonych lokalnej komórki Szarych Szeregów zabrał chłopaków do kina, by zobaczyli w niemieckiej kronice, co dokładnie robi okupant na ich ojczystej ziemi. Takie to były straszne i niewyobrażalne dla nas czasy, gdzie psychiczną traumę dzieci leczono kolejną traumą. No ale ja tu obiecywałem opowieść wigilijną, a nie koszmar wojennych dzieci. Posłuchajcie zatem o tym, jak cały harcerski zastęp zarobił order Szpilki w jeden wieczór. Kolejny okupacyjny grudzień trwał już w najlepsze, a wojenne święta zbliżały się wielkimi krokami. W polskich domach szykowano się wedle skromnych możliwości. Mówiąc krótko, kto zawczasu nie zakombinował, ten później na świętowanie nie miał raczej widoku. W zalewie codziennych spraw nikt z dorosłych nie zauważał, że młodzi chłopcy też coś kombinują we własnym zakresie. Przyjaciele coraz częściej odwiedzali drewnianą komórkę należącą do dziadka jednego z nich. Zachowując dziecięcą konspirację, wnosili do środka a to świerkowe gałązki, a to drobne szczapy drewna na opał. Raz po raz ktoś przemknął, chowając pod płaszczem woskową świecę lub jakiś smakołyk nie do końca legalnie wyszabrowany z kuchni rodziców. Szczególne środki ostrożności zachowywali chłopcy ściskający pod pachą dziwne, płócienne zawiniątka, które po wejściu do komórki natychmiast chowali w przygotowanych uprzednio skrytkach. Potem przez kilka dni komórka była zamknięta na głucho i tylko dziadek Wieśka jakoś nie mógł znaleźć klucza do kłódki przy drzwiach.
Cała ta konspiracyjna akcja była niczym innym jak przygotowaniami do harcerskiej wigilii, którą chłopcy zaplanowali urządzić na ostatniej przed świętami zbiórce zastępu. Oczywiście można było zupełnie legalnie w wąskim gronie złożyć sobie życzenia, połamać się opłatkiem i rozejść do domów, ale młodzi chłopcy postanowili, że na przekór okupantom oni zorganizują sobie prawdziwie polską i prawdziwie harcerską wigilię. Nadeszła wieczorna pora zbiórki. Do dziadkowej komórki pojedynczo i ostrożnie wchodzili młodzi harcerze. Żeliwna koza dawała miłe ciepło, pachniały przysmaki. Pomieszczenie ustrojono nie tylko świątecznymi ozdobami. Naprzeciw wejścia zawisła biało-czerwona flaga, a chłopcy zaraz po zamknięciu drzwi wyciągali ze skrytek płócienne zawiniątka, w których była a to harcerska bluza, a to mocno sfatygowana rogatywka z lilijką. Ci, którzy nie posiadali jakichkolwiek sortów mundurowych, przypinali do swetrów skrywane dotąd harcerskie krzyże lub robione własnym sumptem lilijki. Potem składali sobie życzenia szczęścia, zdrowia i by tę szwabską zarazę już wkrótce diabli wzięli gdzieś hen daleko na stepach i bagnach sowieckich. Była gawenda mówiona przez zastępowego i kolendy śpiewane, jak im się zdawało, półgłosem. Wśród nocnej ciszy i cicha noc, a kiedy nastrój zrobił się bardzo podniosły, Zbyszek, ich zastępowy, podał komendę do zbiórki w szeregu. Sam stanął naprzeciw swoich harcerzy i w postawie zasadniczej zaintonował rotę: Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród. Chłopcy śpiewali wciąż, jak im się zdawało, niemal szeptem, wpatrzeni w swego dowódcę. Kiedy doszli do słów o tym, jak to nie będzie Niemiec dzieci Germanił, zobaczyli, że ich zastępowy zaczyna gwałtownie zmieniać wyraz twarzy. Oczy mu wyszły z orbit, a pobladłe usta znieruchomiały zupełnie, jakby Zbyszek zapomniał słów tej uroczystej pieśni, co było całkiem nie do pomyślenia. Stojący w szeregu Wiesiek zastanawiał się, czy może z jego mundurem jest coś nie tak, bo przez te 3 lata jednak trochę podrósł i bluza mogła puścić gdzieś na szwach, a Felek błyskawicznie analizował, czy zastępowemu nie zaszkodziła czekolada, którą tydzień temu zwędził z niemieckiej stołówki. Zanim chłopcy doszli do jakichkolwiek wniosków, Zbyszek całkowicie przestał śpiewać i wszystkim się zdawało, że oddycha już tylko w jedną stronę. Rychło też zorientowali się, że zastępowy nie wnosi żadnych pretensji ani do umundurowania, ani do zaoprowiantowania Wigilii, bo wielkie jak spodki Zbyszkowe oczy utkwione były nie w kolegów, lecz gdzieś jakby ponad nimi. Dokładnie wpatrywały się w drzwi umiejscowione akurat za plecami harcerzy. Ci zaś jeden po drugim przestawali śpiewać i ze strachem odwracali głowy, by zobaczyć, jakąż to pierwszą gwiazdkę dojrzał zastępowy. Wiesiek odwrócił się chyba jako ostatni i dosłownie zamarł. W cieniu uchylonych drzwi stał niemiecki oficer w zimowym płaszczu i charakterystycznej czapce wygiętej w siodełko. Nikły blask świec odbijał się od wielkiej kabury wiszącej u pasa, połyskiwał na lśniących guzikach płaszcza i skrzył się w zmrużonych oczach Szwaba.
Wiesiek rejestrował to wszystko zupełnie podświadomie, bo w głowie już miał obraz siebie, rodziców i dziadka stojących pod ścianą komórki i czekających na salwę plutonu egzekucyjnego. Jeszcze tylko teraz musi zabrzmieć wrzask i tupot wielu par podkutych butów, pomyślał struchlały chłopak, ale przy drzwiach nadal panowała cisza i bezruch. Oficer jakby zamarł z dziwnym grymasem na twarzy. Spoglądali tak na siebie w ogromnym napięciu oni, polscy harcerze, przerażeni niemal do utraty tchu, i on, niemiecki żołdak, który lada chwila rozpęta piekło. Nagle do wieśkowej świadomości dotarł jeden szczegół umundurowania przybysza. Oto bowiem na otoku wojskowej czapki zamiast złowrogiej trupiej główki wyraźnie lśniły lotnicze skrzydła okalające trójkolorową oficerską kokardę. Luftwaffe, nie Gestapo, błysnęła myśl i zapaliła nikłą nadzieję. Może po pijaku zgubił drogę na pobliskie lotnisko, może nie przyszedł nas rozstrzelać, może tylko do Auschwitz, myślał 13-letni Wiesław. Stojący nieruchomo koledzy mieli w głowach identyczną gonitwę myśli. Nikt nie śmiał nawet drgnąć, a tymczasem oficer zrobił dwa kroki w głąb izby i przesłaniając twarz dłonią w skórzanej rękawiczce, zaniósł się spazmatycznym płaczem. Na ułamek sekundy wszyscy jeszcze bardziej zbaranieli, ale to był tylko jeden moment. Chwilę później znający najlepiej język niemiecki Tadek podszedł na miękkich nogach do płaczącego żołnierza, stanął nieco z boku i delikatnie dotykając ramienia w grubym płaszczu zapytał: co się stało, herr oficer? Dobrze się pan czuje? Niemiec przestał łkać i spojrzał na bladego Tadzika, a w tej samej chwili za plecami Zbyszka zniknęła polska flaga. Harcerskie rogatywki jakby zdmuchnął z głów zimowy wiatr i tylko Wiesiek, chowając się za kolegów, nerwowo próbował rozpinać guziki munduru. Tymczasem oficer, pociągając nosem, powtarzał w kółko: dzieci, drogie dzieci. Trzymał przy tym ręce Tadzika i patrzył mu prosto w oczy. W tym czasie ze swetrów znikały krzyże i lilijki. Przechodziłem nieopodal i usłyszałem melodię naszej kolendy. Wkrótce święta. Słowa utknęły mu w ściśniętym gardle. Sięgnął do kieszeni i wyjął fotografię, na której chłopcy zobaczyli przystojną kobietę z dziecięcym wózkiem. Moja żona i synek. Wczoraj mi powiedziano, że zginęli w nalocie bombowym na nasze miasto w Niemczech. Moja siostra i jej synowie również. Tacy sami jak wy, jeszcze dzieci. Dlaczego my w tej wojnie zabijamy dzieci? Niemiec opadł miękko na kolana i znów załkał. Chłopakom powoli puszczało przerażenie, bo wizja rychłej śmierci oddalała się z każdym szlochem klęczącego na podłodze oberleutnanta. Żal było patrzeć na tego smarkającego nad człowieka, którego tragiczna śmierć najbliższych rzuciła na zaśnieżoną ziemię i zmieniła w zwykłą istotę ludzką.
Kiedy wszyscy harcerze pozbyli się już kompromitujących akcesoriów, przystąpili nieśmiało do pocieszania nieszczęśnika we wrogim mundurze. Ktoś podał chusteczkę do nosa, ktoś nalewał do kubka wywar z liści zupełnie umownie nazywany herbatą. Znalazł się też talerzyk z okupacyjnymi przysmakami. Oficera posadzono na prowizorycznej ławeczce, Tadzik coś tam do niego dukał uspokajająco. Zgięty w kucki, przygarbiony i zapłakany żołnierz wyglądał jak przerośnięty przedszkolak czekający zbyt długo na mamę. Wzbudzał litość i nawet znienawidzony mundur nie potrafił zatrzeć tego wyrazu tragedii. Któryś z chłopców zaintonował kolendę Cicha noc. Spoglądali po sobie niepewnie i kto umiał, śpiewał po niemiecku, żeby temu człowiekowi choć na chwilę ulżyć w rozpaczy. Potem siadali gdzie kto mógł i milczeli. Wpatrywali się w płomienie tańczące na blaszanym piecyku, słuchali trzasku drew. Zupełnie niepodobni do dzieci, bardziej jak mężczyźni, którzy wiedzą, że żadne słowo nie przyniesie ulgi, tylko cisza i czas. Chyba nikt nie wiedział, jak długo trwała ta niesamowita scena. W pewnej chwili oficer wstał i bez słowa ruszył w kierunku drzwi. Stojąc na progu, odwrócił się jeszcze i spoglądając kolejno na wszystkich, powiedział zdławionym głosem: Uważajcie na siebie, chłopcy, wy musicie przeżyć. Parę sekund później już go nie było, tylko uchylone drzwi komórki świadczyły o tym, że to nie był sen. Po tym zdarzeniu na wszelki wypadek zawieszono zbiórki całego zastępu na dłuższy czas. Kiedy ponownie spotkali się razem, roztrząsali całe zajście pod kątem przyznania tajnych orderów. Pojawił się dylemat, na ile godzin mogą sobie wpiąć szpilki w klapę. Z jednej strony udało im się oszukać wroga i wyjść cało z opresji, z drugiej pomogli jednak człowiekowi i chyba zrobili dobry uczynek. Szwab, bo szwab, ale trochę jakby bardziej ludzki. Oj tam, oj tam, cwaniakował Felek. Fryc był w takim stanie, że mogliśmy go w samych skarpetach do lasu puścić, a on by grzecznie poszedł. Taką parabelkę w kaburze miał, a my nic. Wszyscy z Felkiem na czele doskonale wiedzieli, że to zwykłe gówniarskie przechwałki od paplanina, żeby trzymać jakiś fason, bo żaden z chłopców nie umiał do końca się odnaleźć w tej historii, która nijak nie chciała być biało-czarna. Ostatecznie zastępowy przyznał szpilki wszystkim na 24 godziny za spełnienie dobrego uczynku. Harcerze już dawno zdążyli się zorientować, że dużo łatwiej było zrobić szwabom na złość, niż spełnić jakiś dobry uczynek dla zwykłych ludzi, więc ta 24-godzinna szpilka była odznaczeniem znacznie cenniejszym.
Kilkadziesiąt lat później jeden z tych chłopców napisał książkę. Harcmistrz Wiesław Krymski, wspaniały człowiek, instruktor harcerski, genialny lekarz, lotnik, żeglarz, przyjaciel młodzieży i chyba mogę tak powiedzieć mój prawdziwy przyjaciel, a na pewno wielki mentor. Właśnie on opisał wojenne przygody małego Wieśka, Felka i kolegów z harcerskiej drużyny. Szpilki. Taki tytuł nosi ta książka. Czytając, niejednokrotnie można roześmiać się serdecznie, a czasem poczuć dziwną wilgoć pod powiekami. Bardzo polecam wszystkim, również młodszym czytelnikom. Idealna na jeden, może dwa zimowe wieczory, bo czyta się nadzwyczaj szybko. Wszystkie historie z tej książki znam niemal na pamięć, dlatego że mogłem słuchać ich bezpośrednio od autora. Druh Wiesław zawsze lubił opowiadać młodzieży o przeszłości i zawsze robił to w sposób prosty, bez zbytniego kolorowania, bez nadęcia i cienia pychy. Historyjki były zazwyczaj wesołe i wywoływały uśmiechy na twarzach słuchaczy, ale kiedy najmłodsi harcerze opuszczali już krąg ognia, zostawaliśmy w wąskim gronie instruktorów i wtedy opowieści zmieniały charakter. Zmuszały do głębokich refleksji, czasem wywoływały grymas oburzenia na naszych twarzach, czasem dziwne skurcze w sercu lub pięściach. Dopiero po latach docierało do mnie, że te poważne, często dramatyczne historie miały kształtować również nas, dorosłych, jak nam się wtedy zdawało, ludzi. Wielu z tych opowieści na próżno szukać w książce, zostały już tylko w naszej pamięci, podobnie jak sylwetka i głos autora, który zmarł, zostawiając jakąś niemożliwą do zapełnienia wyrwę w duszach wielu z nas. Niech zatem ta wigilijna opowieść, której nie znajdziecie w książce, niech jego opowieść odtworzona w mojej pamięci będzie hołdem i podziękowaniem za wszystko, co dla nas zrobił. A wam, drodzy widzowie, ze szczerego serca życzę zdrowych i radosnych świąt, a także spokoju i chwil refleksji w nadchodzącym nowym roku. Oby nic w naszym życiu nie było czarno-białe i obyśmy już nigdy nie musieli nosić szpilek wpiętych w klapę na 48 godzin. Dajcie proszę znać w komentarzach, czy taka forma pseudopodcastów mogłaby od czasu do czasu zagościć na tym kanale, a gdybyście chcieli usłyszeć o kolejnych szpilkach druha Wiesława, piszcie śmiało, ja chętnie opowiem, a on z pewnością by się cieszył. Trzymajcie się i do zobaczenia, mam nadzieję, niebawem.